Panie kapitanie, no coś jest z tą skutecznością, bo pozycji mieliście sporo, dwa słupki, sporo akcji, a znowu w tył.
No sytuacji jest, no niestety nie wykorzystujemy ich i, i to jest nasza bolączka, bo już z Przebojem mieliśmy dużo sytuacji, nie, potraf, nie potrafiliśmy wygrać, no i teraz y, znowu taka sytuacja, więc, więc trzeba nad tym popracować. No. Szkoda meczu, no bo była szansa zremisować, a tym bardziej wygrać, no. No trudno, trudno.
Trener narzekał w rozmowie z nami na skandaliczne warunki pracy w klubie. Nie macie ciepłej wody, wyrzucani jesteście z szatni. Jak to wszystko wygląda od wewnątrz?
Sukcesy rodzą się w bólach, no ale ani nie ma sukcesów, ani nie ma warunków, no, no na dzień dzisiejszy są ciężkie warunki, no ale musimy sobie z tym radzić, no. Działacze pracują nad tym, żebyśmy w końcu zaczęli normalnie funkcjonować, no ale to musi potrwać i będziemy czekać niestety, no. Wyników też nie ma, no, no. Musimy coś zrobić, no.
Panie Kamilu, chociaż pieniądze są za tą waszą grę, czy jesteście amatorami w pełnym tego słowa znaczeniu?
No pieniążki są, pieniążki są wypłacane takie, jakie umowy mają zawodnicy, także jakoś to funkcjonuje, no ale pieniądze są, no ale wyników nie ma, no coś z tym, coś z tym trzeba zrobić, no i
Zatem dopytam, jakie cele przed wami postawili działacze przed tym sezonem, jakie są oczekiwania w Tarnowie, druga liga?
nie, nie, my walczymy o najlepsze miejsce, jakie, jakie się da zrobić w tym sezonie, a jeżeli po pierwszej rundzie osiągniemy dobry wynik, będziemy myśleć dalej o jakichś wyższych celach. Na razie widać po skuteczności i po naszej grze, że jeszcze daleko nam do sukcesów, jakie, jakim mogłaby być druga liga, także poczekajmy jeszcze spokojnie.
Znaczy, no coś już kolejny mecz, tak to wygląda, że nie możemy strzelić bramki w dogodnych sytuacjach. Przeciwnik znów ze stałego fragmentu nam bramkę strzelili. No, jakiś mankament jest, nie możemy tych stałych fragmentów ogarnąć przeciwnika.
A w ofensywie co? Brakuje skuteczności, ewidentnie.
No tak, no kurczę, było fajnie, coś, coś, coś się zacięło, nie stwarzamy sobie sytuację, tak samo było w przeboju, stwarzaliśmy sytuację, ale jakoś nie możemy, nie możemy trafić do siatki.
Trener narzeka na skandaliczne warunki waszych przygotowań, że tak naprawdę nie ma ciepłej wody, nie ma szatni, to wszystko w Tarnowie nie wygląda dobrze.
Znaczy, ciężko jest, no ale no to tak, tak jest klub, jest jakiś tam był dołku, ale mam nadzieję, że to wyjdzie, no. Staramy się, chłopaki w tamtym sezonie się starali, nie było pieniędzy, mieli dobry wynik. Teraz niby się ma być, ma być lepiej, no kurczę, no ale to tak jest, no. Może, może jeszcze złapiemy świeżość, teraz ciężki kalendarz, nie graliśmy półtora tygodnia, znów nie weszliśmy w mecz, teraz znów gramy co, co trzeci, czwarty mecz, tak, co trzeci, czwarty dzień gramy mecz, także jest ciężko.